My lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Siemanko, z tej strony Bodziu, witam wszystkich bardzo gorąco i serdecznie, tym razem w kolejnym odcinku z serii Koduj z Bodziem. Jest to bodajże czwarty odcinek, w którym dzisiaj zakodujemy sobie troszkę naszego layoutu. Tak więc rozpoczynamy już na samym początku od otworzenia naszych projektów. Ja oczywiście otworzę to w Adobe Dreamweaverze, ponieważ taki program posiadam. Kolejne serie będą pisane w jakimś darmowym programie, programie Notepad plus plus przykładowo, ponieważ kilka osób do mnie pisało, że nie wszyscy posiadają Dreamweavera. I oczywiście otwieramy nasz projekt naszego layoutu. Tam w tle słyszycie troszkę muzyczki, mam nadzieję, że to wam umili jakoś słuchanie mnie, będzie coś tam leciało sobie w tle, jakiś secik prawdopodobnie. I mam nadzieję, że nie będziecie się gniewać, że tam sobie puściłem to w tle. Jeżeli oczywiście będziecie mieli do tego jakieś uwagi, to piszcie w następnym odcinku, będziecie mogli usłyszeć tylko mój głos w takim przypadku. Tak więc, no, jak widać, tak jak powiedziałem, dzisiaj za dużo kodować nie będziemy. Myślę, że zrobimy sobie logo, ustawimy i zrobimy również nasze menu. Za dużo kodowania to tutaj nie będzie, zaledwie kilka linijek, ale myślę, że taki króciutki poradnik zawsze się przyda. W następnym odcinku zrobimy prawdopodobnie ten tutaj taki rotator. Tak więc przechodzimy do naszego kodu, gdzie to jest Dreamweaver. Tak jak mówiłem, robić będziemy logo, czyli przydałoby się wstawić diva o nazwie logo. Div class do C S S-a logo. Zamykamy. Teraz tutaj zrobimy logo, dzięki którym będziemy mogli przenieść się również na stronę główną, czyli damy mu odnośnik href, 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 <laughs> index kropka H T M L. Możemy ten znacznik zamknąć. Tutaj również dodamy znacznik I M G, czyli że aby wyświetlało nam obrazek S R C. Tam było o nazwie logo kropka gif w folderze images, czyli najpierw images, kośnik logo kropka gif. Teraz możemy zamknąć znacznik I M G, możemy również zamknąć znacznik href.
I możemy również zamknąć diva. Pamiętajcie, by zamykać wszystkie znaczniki, bo gdy tego nie zrobicie, to strona się posypie. Dobra. Możemy zapisać, zobaczyć, jak to teraz wygląda, chociaż rewelacji się nie spodziewajcie, bo nie ma jeszcze żadnej linijki wpisanej w C S S-ie. Teraz wygląda to tak. A jak widać, rozszerzenie GIF dla obrazków nie jest za dobre. Pojawiają się tutaj takie białe obrysy. GIFy nie, nie rozpoznają przezroczystości. P N G ro-, rozpoznaje, tak więc trzeba było po prostu zapisać w innych, w innym rozszerzeniu nasze obrazki, by nie było czegoś takiego. No ale to taki błąd na przyszłość. Na razie będziemy opierali się na takich obrazkach. No teraz przydałoby się ustawić jakoś, yy, wyrównanie do środka, marginesy ustawić oczywiście. I, i tak, marginesy. Sprawdźmy, jak to jest w C S S-ie, ile to się przedstawia szerokość do naszego loga. Zaznaczam oczywiście za pomocą Slice Toola. Prawy myszy, Edit Slice Option sto dziewięćdziesiąt siedem, margines lewy, margines górny, górny dwadzieścia dwa. Tak więc przechodzimy teraz do naszego, e, pliku index H T M L, otwieramy C S S, bodziu kropka C S S i teraz rozpoczynamy pisanie, e, w naszym pliku C S S. Kropeczka, bo tam mieliśmy klasę, nazwa klasy, czyli logo. Otwieramy tutaj taki nawiasik i wpisujemy margin od góry dwadzieścia dwa P X, prawej nie mamy, dołu nie mamy, lewy sto dziewięćdziesiąt siedem P X. Również dopiszmy, albo to powiem później, co dopisać. No i zobaczmy teraz, jak to wygląda. Jak widać, obrazek nam się przemieścił w te miejsce, w które chcieliśmy. Teraz czas, e, zabrać się za nasze menu. Przejdźmy do kodu głównego. Tutaj dajmy sobie kilka spacji. Div class, nazwijmy menu. OK. Teraz, aby utworzyć menu, jakie chcemy, to znaczy, aby utworzyć jakoś li-, y, jakoś, jakieś menu, musimy skorzystać z listy, czyli z uporządkowanej takiej, no, no wiadomo, lista jest uporządkowana, tak? Każda lista zamyka się w znaczniku ul. Ul.
Ugh, moment. Ul. Zamknijmy. I teraz każdy odnośnik z listy, czyli w naszym wypadku będzie to strona główna, portfolio czy też kontakt, musimy zamknąć w li, skrótu od listy, li. Coś takiego. Od razu sobie pozamykajmy znaczniki, ustawmy nawet trzy. Od razu będzie nam trochę łatwiej. Tak więc to będzie przeznaczone na stronę główną, to będzie przeznaczone na portfolio, a to na kontakt. No to tak, teraz dajmy w naszym, mm, w naszych tej, w naszej liście odnośniki do strony głównej, do portfolio i do kontaktu. Tak więc korzystamy ze znacznika A. Odnośnik będzie strona główna, to czyli index kropka H T M L. Tutaj teraz ważne, bo to przyda nam się w C S S-ach, ustawiamy I D, czyli identyfikator dla naszej listy. Jako strona główna nazwijmy główna. Wszystko później będziemy tutaj konfigurować w C S S-ach, czyli to się nam przyda i oczywiście później troszkę potłumaczę. Strona główna, dodajmy napis, byśmy wszystko rozpoznawali, by było dobrze. I przejdźmy teraz do robienia portfolio. Robimy tak samo, tylko oczywiście tutaj link damy, jemy, dajemy inny portfolio H T M L, również identyfikator dajmy portfolio. Różnica między identyfikatorem a, a klasą jest taka, że zamiast, e, klas mamy I D, czyli identyfikator, a w C S S-ach jak przy klasie mieliśmy kropki, to przy identyfikatorze będziemy mieli takie krzyżyki. A tutaj już na górze widzę błąd, nie zamknąłem, a przepraszam bardzo. I teraz przejdźmy do ostatniej, yy, naszej, ostatniego elementu w naszej liście, czyli kontaktu. Kontakt H T M L, I D, kontakt. I teraz dajmy jeszcze napisik kontakt. Ok. Jeszcze, aby nasza lista była uporządkowana, aby można było ją lepiej zarządzać, da, nadajmy klasę dla naszego znacznika ul. Klas, ja dam przykładowo menu, menu dwa, aby tak było wiadomo, że się zamyka w menu, w menu jeden. I okej, indeks mamy już załatwiony, teraz już do końca będziemy, e, działali w samym C S S. Pokażę Wam teraz, jak to wyszło. Zobaczcie, mamy stronę główną, mamy portfolio, mamy kontakt, jak zaznaczymy.
Nie są tutaj, gdzie powinny być, czyli w tym miejscu, ale to zaraz wszystko naprawimy. Przejdźmy teraz do C S S-a i rozpocznijmy od samej e, góry. Może teraz pokażę Wam, jak to zrobić, by ojojoj, by logo i nasze menu było w jednej linii. Otóż dla znacznika, dla loga musimy ustawić float lewo, na lewo, czyli left, natomiast dla naszego menu float right, czyli aby logo było przylegało do naszej lewej strony, a menu przylegało do strony prawej. Zobaczycie wtedy, że to się wszystko wyrówna i będzie w jednej linii. Momencik. O, logo float left. I już mamy tutaj logo załatwione. Teraz czas na menu. Ustawmy tutaj float, float right. Ok. Wysokość menu ustawmy na pięćdziesiąt pikseli, tak jak to jest w przypadku naszych obrazków. Mają również wysokość pięćdziesięciu pikseli, jak widać. Tak więc height, height pięćdziesiąt P X. Zamknijmy i zobaczmy teraz. Widzicie? Tak jak mówiłem, wszystko się tutaj wyrównało, jest w jednej linii. Strasznie nam tutaj menu przylega do strony prawej. Ustawmy margines prawy, aby troszkę od tej prawej strony to odeszło. Margin right. A ustawmy sto pikseli. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, i jest już odstęp. Teraz, jak widzicie, nasza lista yy, jest troszkę zmarginesowana od góry. Powinna być przylegać do samej góry. Czyli coś jest nie tak w naszym kodzie. Już te znaczniki ul, li mają z góry ustawione yy, parametry, marginesy. Te marginesy trzeba teraz w tym momencie właśnie wyrównać. Tak więc dajmy sobie tutaj z enter ul przecinek li, czyli dla dwóch od razu, e, dwóch, e, jak to powiedzieć, dwóch znaczników ustawiamy w jednej, w jednym kodzie. W sumie wychodzi to samo. Margin zero, zero, tak aby nigdzie wszędzie się zerowało, czyli góra, dół, prawo, lewo. I zobaczmy. I podniosło nam się do góry. Czyli wszystko tak jak, tak jakbyśmy chcieli. No to czas teraz, myślę, na pisanie naszych, naszego menu. Aby ustawić menu w jednej linii, Potrzebujemy ustawić display na block. Ul kropka menu dwa. Już tutaj ustawiamy dla, jak widzicie, dla e, ul, nie dla menu ogólnego, tylko dla tych znaczników zamykających linię, listę i ul menu dwa li. Czyli raz jeszcze wszystko w tych samych, w jednej komendzie do dwóch znaczników. Display, ustawmy block, tak by było to w jednej linii. List style, typ none. Dla, zapytacie się, co to jest ten list style. Wy tego tutaj nie widzieliście na czarnym tle, ale przy każdej, przy każdej pozycji mieliśmy ustawiony po lewej stronie kropeczkę. Ale już jej nie będzie. Wow, wow, wow. Zapisałem? Zapisałem. Ustawiliśmy to bez znaczników A. A jak widać, nasza lista jest ze znacznikami A. Czyli teraz musimy poustawiać jeszcze kilka komend, aby to się wszystko wyrównało. Również trzeba nadać tutaj float left, aby przylegało do lewej strony. Tak więc rozpoczniemy. Chwila kodu, pisania i zaraz wam wszystko potłumaczę. Ja wiem, że to może być troszkę zagmatwane, że może troszkę źle tłumaczę, ale niektórzy zapewne coś z tego wyciągną. Float left, tak jak mówiłem, nadałem dla listy. Teraz powinno to przylegać wszystko do siebie. Tak jest. Jak widać przylega, przylegają napisy. To teraz przejdźmy do komend i ustawmy ul menu dwa li a, czyli dla naszych odnośników. Display block, aby było blokowo. Wysokość ma, ponieważ mamy obrazki, również ustawmy pięćdziesiąt pikseli. Teraz text indent ustawmy minus trzydzieści tysięcy sobie strzelmy i outline none. Już tłumaczę. Display block, czyli ustawienie takie blokowe. Height to wysokość, myślę, że tego tłumaczyć nie trzeba. Text indent. Nie będziemy widzieli w tym momencie żadnych już napisów, ponieważ będzie strasznie zmniejszona ich, ich yy, wielkość. No i outline, czyli te takie linie pod napisami. Zobaczcie, zniknęło nam wszystko. Ale to jest dobry znak, nie musimy się tutaj nic przejmować, teraz tylko trzeba poustawiać odpowiednie komendy, tak aby pokazywało nam obrazki. Kilka linii kodu zaledwie i już będziemy mieli menu skończone, tak więc ul menu dwa li, czyli lista. Ustawiamy, ponieważ tam mamy odnośnik do strony A.
Krzyżyk, ponieważ mamy identyfikator, tak jak mówiłem wcześniej. Główna. To będzie dla naszego pierwszego obrazka. I co tu teraz musimy ustawić? A już wam mówię. Tło dla obrazka, czyli background image. Ustawmy sobie U R L images. Główna tam była? Jak to było? Strona, przepraszam. Strona kropka gif. Strona kropka gif. Ok, ustawmy szerokość sto dwa piksele. Ustawmy również wysokość dla obrazka pięćdziesiąt pikseli. A i tutaj poleciałem w jednej linii. Poustawiamy, żeby to było bardziej takie trochę widoczne. O. Ok. Pierwszą, pierwszy element listy mamy załatwiony. Myślę, że tutaj już powinno się pojawić. Strona główna jest. Jak najedziemy, to jeszcze nie mamy ustawionego naszego H R-a, ale to się wszystko zmieni później. Na razie ustawmy te obrazki z jednej linii. Możemy sobie skopiować i tylko tutaj teraz wystarczy pozmieniać główna na portfolio, portfolio i odnośnik do obrazka również zamienić na portfolio. Ok, kopiujemy raz jeszcze, tym razem dla kontaktu. Kontakt. I tutaj kontakt. Ok. Zobaczmy, jak to wygląda. Jak widać jest, są nasze obrazki, jest nasze menu. Teraz możemy skopiować sobie wszystko z tymi identyfikatorami, czyli każdy element listy, wkleić i teraz wystarczy do każdego elementu mm, pododawać takie komendy jak przy głównej, tej, gdzie tutaj pod, czy podkreślone jest na, hmm, podświetlone na różowo, czyli ul menu dwa li a główna, dodajemy hover, dwukropek hover. Wszędzie. To będzie, że po najechaniu myszki nam się obrazek zmieni. I teraz do każdego odnośnika przy obrazku tam ustawialiśmy e, strona kropka h, czyli od hoveru. Musimy po prostu ustawić tak, aby nam się obrazek wyświetlał po najechaniu, czyli do każdego linku dodajemy na końcu h. H. Ok. No i teraz po najechaniu na nasz obrazek powinno się, powinny się zmieniać. Hop, jak widać się zmienia, obrazki są dobrze ustawione, no tylko tutaj jak widać są piksele i to są dosyć mocno widoczne, ale no to tak jak mówiłem, to jest od złego zapisania obrazku. Z góry przepraszam za to.
Na, na pewno w następnej serii e, będziemy zapisywali obrazki troszeczkę inaczej. No i cóż, teraz aby wam pokazać, że e, działają nasze odnośniki, kliknę strona główna, już się strona przeładowała, portfolio. Nie odnaleziono pliku, ale to tylko dlatego, że jeszcze pliku o nazwie portfolio nie utworzyliśmy. No i najedźmy na kontakt i również to samo. A jak najedziemy na logo, to przerzuci nas raz jeszcze na indeks H T M L. Myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Trochę zagmatwane to wszystko było, ale mam nadzieję, że chociaż po części rozumiecie. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zadawajcie je w komentarzu. Chętnie na wszystko odpowiem, bo wiem, że kilka rzeczy może być tutaj niezrozumiałych. Ale mam nadzieję, że jakoś mi to wybaczycie. Bo wiecie, ja chcę pomóc, ale jak, jak wychodzi, no tak wychodzi. Ktoś na pewno coś z tego wyciągnie. Tak więc, jeżeli macie pytania, zapraszam do pisania pytań swoich w komentarzu. Na ten odcinek to by było na tyle. Koduj z Bodziem, odcinek czwarty zakończył się. Czekajcie na odcinek czwarty. I oczywiście pozdrawiam was wszystkich. Cześć!